Nazywam się Sofia, jestem z Ukrainy, ale teraz mieszkam w Polsce, w Katowicach. Chodzę do szkoły, gram w siatę. Uczyliśmy polskiej i ukraińskiej kultury. Dalej, co tam jeszcze? <laughs> Graliśmy w różne gry. W ukraińskiej flagi jest dwa kolory, niebieski i żółty. Niebieski w góry i żółty w dole. Żółty oznacza takie pole pszenicy, a niebieski nie, niebo. A herb oznacza wola. Wolność, wolność, tak. To jest tryzub. No все, tyle.